Dobra, witam Was wieczorową porą albo o poranku, nie wiem, kiedy będziecie oglądać. Lecimy szybki przegląd, bo powiem Wam, jest późna pora. Nie wiem dzisiaj, gdzie ja byłem, w jakąś czarną dziurę trafiłem i mnie wcięło. Co my tu mamy? Pierwsza pozycja, jakiś chiński zestawik. Powiem Wam, 3 funciaki, te warty ceny, już któryś miałem taki ten zestawik, one są na pewno naprawdę rewelacyjne. Wrzucacie sobie do airfryera, wiecie, na jakieś tam pewnie 4 minutki i jest to zacna pozycja, słuchajcie, taka nawet imprezowa, na jakąś taką prywateczkę, coś tego, dobra. Ale my tu do rzeczy, do tematu, tutaj mamy chicken bacon Caesar salad, no to widzicie, makaron, tu jest po prostu wszystko, nie wiem, czy tam jeszcze, no kurczak, nie myślałem, że jeszcze jajko tu się wcisło, ale nie weszło, nie weszło, dobra, to makaronik jest, makaronik to jest zacna pozycja, nie wiem, czy taka aż mocno dietetyczna. Tutaj, słuchajcie, mamy barbecue chicken pasta, no mayonnaise. Dobrze, że piszą, że no mayonnaise. Nie wiem, co to zmienia, ale to jest chyba ta sama cena. Fajne one są takie, powiem wam, przekąseczki, bo to nie jest jakaś taka pozycja. O, zobaczymy, jak to z kaloriami tu wygląda. Patrzcie. No 400 taki, no ale chyba lepsze to od takiej kanapki, nie wiem. W sumie ten sam, prawie te same kalorie, nie? To nie wiem, nie wiem, nie wiem. Weźcie, dajcie znać, czy to lepiej taką sałatkę, czy taki chlebek zjeść. Tu mamy, słuchajcie, takie chlebki. Tu mamy garlic i cheese. Garlic cheese. A, to będzie taki, jak to się nazywa, ta pizza taka bez tegesa. No wiecie, takie coś z takim czymś, bez takiego czegoś. Nie wiem, czy to do lodówki, schowam to do lodówki. Ile taka pozycja? 2,50? Słuchajcie, powiem wam, że to jest fajne, bo nie macie co. Wrzucicie sobie do airfryera albo do piekarnika i fajna pozycja. Można nawet tam z góry ketchupem trzasnąć. No i zarąbista, nie? Taka przekąseczka fajna, jakby pizza, nie? No dobra, ale do tematu wracamy. Tu mamy, patrzcie, Fajta chicken, nie wiem, fajta, może jakiś walczący chicken, nie znam się do końca. Pozycja za prawie 3 funciaczki. Lubię, lubię wrapy, to jest mój konik, uwielbiam wrapy, słuchajcie. Kanapki też lubię, nie powiem, że nie. Tu jest chicken tiki taka, tiki tiki taka i coś tam, coś tam. No mayo. Czyżby ci ludzie byli już tak uczuleni na ten majonez, że oni muszą pisać na tym, że nie ma tego majonezu, słuchajcie. Dajcie znaka. Dobra, tu lecimy znowu kanapki. Powiem wam, całe szczęście, wczoraj się udało rozdać te wszystkie kanapki. Bo jeżeli nie, to ja bym się chyba zesrał po prostu tymi kanapkami. Tyle jest tych kanapek ostatnio, ja nie wiem. Ludzie przestali to kupować, co się wydarzyło. Może to ten kryzys na Bliskim Wschodzie, nie wiem, dajcie znać. Może wy macie jakieś tam Takie bardziej sprawdzone te newsy, nie? Dlaczego tych kanapek tyle zostaje? Nie wiem, nie wiem. Może, daj Boże, dzieciaki się przerzuciły na owoce, ale kiepsko to widzę, kiepsko to widzę i nie chce mi się w to wierzyć, bo sami wiecie, jak dzieci teraz spożywają owoce. Ja wiem, że teraz dzieci najlepiej z owoców to lubią truskawki i ogórki. I chyba na tym zakończają swoje jakby podboje, powiem wam, owocowo-warzywne. Co wy to na tym myślicie? No, tu mamy tuńczyk i ten, tuńczyk i no ta żółta, wiecie. Sweet corn. Matko, kukurydza, ludzie, jedyny, święty. Fajne takie nawet, kiedyś myślałem, jak jadłem tą kanapkę, powiem wam, z kukurydzą. Strasznie się, znaczy nie strasznie, tam strasznie. Zastanawiałem się, jak można połączyć te dwa smaki, no ale jednak można. I powiem wam, smakuje to naprawdę zacnie, zacnie. Dobra to jest pozycja. Te na pewno trafią do tostera, bo one są idealne, żeby je przetostować jako tosty. Smakują zdecydowanie lepiej niż takie suchary, bo powiem wam, że ta pozycja, to patrzcie, one kosztowały 1,5 funta, a te są te takie bogate, no to macie prawie 3, nie? To jest dwukrotna cena tych. No ale tutaj macie tylko, no tam nie wiem, maźnięte są jakimś mazidłem, bo pewnie masłem tego nie można nazwać. Dadzą jakiejś szynki najtańszej, no i chlebek, no i poszło, nie? No niech się tam ludzie zajadają tematem. Wiadomo, no ludzie już się zrobili trochę wybredni, nie? No i jednak ścierwa nie za bardzo chyba chcą dotykać. Nie wiem, dlaczego może one tak zostają. No kurczę, nie wiem, chciałbym rozwikłać tą zagadkę. Być może jakiś menadżer za dużo zamawia. Pewnie jest wiele odpowiedzi na ten temat i my ich nie poznamy. A może wy wiecie i dacie mi znaka, na to liczę, nie? Kurde, ile znowu tych kursów, patrzcie, tego się narobiło. No nie jest, słuchajcie, nie jest dobrze, ale to jest w ogóle najlepsze. Bekon plus ketchup. No i chleb oczywiście. No to powiem wam, ktoś, kto ustalał menu tej kanapki, no to on naprawdę musiał być, to musiała być osoba po studiach jakichś takich, ale to już taka inżynierką mi tu podjeżdża, powiem wam. To już widać, że to są tęgie głowy, które takie menu wymyślają, no bo to mało kto by się domyślił, wiecie, że do bekonu można dodać tylko ketchup i ludzie będą się zajadać, nie? Dajcie znaka, co wy myślicie w temacie, ale tutaj dosyć, dosyć powiem temu menadżerowi, tej tęgiej głowie, że coś nie schodzą te jego pomysły na kanapki. A tu mamy, patrzcie, ile mamy tego. Sushi, sushi, sushi. Jedne sushi. Słuchajcie, to taka fajna pozycja nawet. Tu jakaś rybka jest. Ogólnie polubiałem sushi, wiecie, jak tyle tego trafia się.
Ogólnie <laughs> tak naprawdę to ono powinno być mega świeże, nie? A wiadomo, jak on już się termin kończy, to ta świeżość też jakby z tego wszystkiego unika, ulatuje. O, brakło mi tego słowa ulatuje. Tutaj taki sosik jest malutki, ale patrzcie, ile tego sushi jest. Kurczę, są trzy takie małe i trzy takie duże. Ale będzie jutro fajna uczta, bo powiem wam, naprawdę zajadam się ze smakiem. Ale słuchajcie, nie odchodźcie jeszcze od odbiorników, bo to nie koniec. Mamy tu jeszcze jedną torbę. Nie no, spokojnie, spokojnie, tego, co się tu wydarzyło, to już tak nie będzie. Tu jeszcze udało nam się chapnąć, ale to już byśmy byłem na innym miejscu. Słuchajcie, bananki jeszcze wpadły do tematu. Co tam jeszcze wleciało? Tu jakaś sałatka z kurczakiem, tak? Chicken bacon Cezar. O, to w sumie mamy dwie teraz. Takie sałateczki. Tu jeszcze jakaś sałatka wchodzi, słuchajcie, z chicken bacon pasta. Chyba taka była? Nie, nie, nie było. O Jezus, wygląda ona, powiem wam, chicken bacon, no wygląda jak normalnie jak jarzynowa. Coś mi się z tym plecaku po prostu tak to podmieliło, jak to się mówi, podmieliło. Tutaj są fajne takie pieczareczki nadziewane jakąś taką kruszonką, nie wiem, jak ktoś się zna, to dajcie znaka. Ja to jadłem i smakuje mi to fajnie. Też do tego airfryera, wiecie, wrzuca się na jakieś tam 6-7 minutek i jest spoko. Dobra, tu jeszcze dochodzi jedna kanapeczka z jakimś chlebem cudakiem. Już nie wiedzieli, co wymyślić, to wymyślili taki, wiecie, chleb z tym, z jakimiś takimi, jak gdyby brudne to wygląda. Ale ludzie biorą, bo to myślą, że to już jest, wiecie, jakaś fajna nowość, jakaś świeża pozycja. No a tu mamy, słuchajcie, truskaweczki, jakieś parę truskawek, winogron, no i nie wiem, ćwiartka jabłek, nie? No bo żeby więcej było, to już by się... 2,30. Dosyć droga pozycja, powiem wam, na to, co reprezentuje. No i tak się tutaj wszystko nam jakby już zakończyła prezentacja, słuchajcie. Sekcja komentarzy jest oczywiście zawsze wasza. Dajcie znaka, coś napiszcie miłego. Niemiłe też mogą być. Ważne, żebyście uczestniczyli w temacie, nie? Pozdrawiam was serdecznie. Do następnego razu. No i miłego dnia albo wieczoru, bo nie wiem, kiedy oglądacie. Trzymajcie się, hej.